Gdy strzelimy do butelek z winem na Inferno, te rozbiją się, a ich zawartość rozleje się na blat, pozostawiając na nim chwilową plamę. Od teraz strzelanie w szyby jest dużo bardziej satysfakcjonujące. Te bowiem pękają, zaczynając od miejsca, gdzie strzeliliśmy, a następnie rozlewają się po całej ramie okna. A skoro o szybach mowa, to w całym CS2 istnieje jeden wyjątek, gdzie te zbijają się jak w starym CSGO, a dokładniej jest to dach budynku na Nuke'u. Automaty z wodą na Office od teraz nie tylko wyrzucają wodę po oddaniu w nie strzału, ale i przestają działać, a po kolejnym strzale te mrugają światłem. Na Mirażu nasz ikoniczny telewizor zawiera w sobie mocny easter egg. Otóż gdy strzelimy w niego i odczekamy 5 sekund, to pojawi się na nim taki film. Skincantor to strona, na której sprzedasz swoje skórki z Counter-Strike'a za realne pieniądze. Jak widzisz, do wyboru mamy tutaj wiele metod płatności, w tym te najpopularniejsze jak PaySafeCard czy PayPal. Co najważniejsze, strona jest bezpieczna i nie zawiera żadnych ukrytych opłat czy prowizji. Po kliknięciu w link, który znajdziesz w opisie, zostaniesz automatycznie przeniesiony na stronę, gdzie w bezpieczny sposób się zalogujesz, a potem wybierzesz tylko skiny, które chcesz sprzedać. Następnie decydujesz się na jedną z wielu metod płatności, podajesz swoje dane i wpisujesz mój kod K4P1, dzięki któremu odbierzesz aż 5% więcej z wypłaty. Teraz tylko akceptujemy trade ofertę na Steamie, a pieniądze powinny już czekać na naszym koncie. Pamiętaj proszę o kodzie K4P1, który daje aż 5% więcej zysku ze sprzedaży. W CS2 zmieniono także bombę, mimo że nie dosłownie, bo ta wygląda identycznie, to od teraz po jej upuszczeniu wydaje ona z siebie specyficzny dźwięk tuż po kontakcie z ziemią, a potem nieustannie miga oraz bardzo cicho pika. Z bankomatu na overpassie nie wylatują już pieniądze, gdy do niego strzelamy, tak jak miało to miejsce w CSGO. Mam nadzieję, że Valve zdecyduje się to przywrócić w ostatecznej wersji gry. Valve naprawiło w końcu zbugowane potrójne graffiti, które w CSGO można było nasprejować na półce w kuchni na Mirażu. Na overpassie w banku znajdziemy pełno skrytek, a wśród nich tylko jedna jest wyciągnięta. Valve lekko zmemowało, bo jest to oczywiście skrytka numer 69. W CS2 dodano jakże ważną zmianę, gdzie możemy rozbijać, przepoławiać albo i nawet ćwiartować wszystkie napotkane owoce i warzywa. W ustawieniach gry możemy teraz włączyć lub wyłączyć odkręcanie i przykręcanie tłumika w broniach, które go posiadają. Ma to zapewne zapobiegać jego przypadkowemu odkręcaniu w czasie walki. Na overpassie w CSGO na jednym z przystanków mogliśmy znaleźć pewien zabawny napis po niemiecku o treści „Dlaczego patrzysz na mnie w ten sposób?”. Jak się okazuje, nie znajdziemy go już w CS2. Na Nuke'u na specjalnych tabliczkach, które można spotkać chociażby przy sajcie B, nie ma już podpisów Jessa Cliffa, które to mogliśmy znaleźć w CSGO. Jess to jeden z początkowych twórców Counter-Strike'a, który użyczył także głosu do poleceń radiowych w grze.
Right there, right there, yeah.
Oddanie strzału w śnieg od teraz pozostawia na nim widoczne, bardzo realistyczne ślady.
Identycznie jest w przypadku innych materiałów, tutaj dosłownie materiału obrusu na stole na Inferno, gdzie po oddaniu w nie strzału ten się strzępi, pozostawia widoczne dziury, a pod spodem można dostrzec również piankę. Na Vertigo, na tych jakże mocno charakterystycznych beczkach znaleźć możemy ledwo widoczny napis, który po przetłumaczeniu brzmi tak. Nazywam się Jacob, pracuję z Magnarem. Jest bardzo niemiłym człowiekiem, proszę o pomoc. Nie daje mi przerwy na toaletę, dopóki nie skończę z tymi beczkami. Jeśli nawiążesz jakikolwiek kontakt z tą cieczą, panikuj i dzwoń na 911. Stając przed projektorem na mapie Office możemy zaobserwować bardzo szczegółowo dopracowany cień naszej postaci. Dodatkowo ów projektor da się zniszczyć, aby przestał działać do końca rundy. Kultowe już dzwony na Inferno znów powróciły. Co więcej, te są teraz tak dobrze zrobione, że gracze tworzą za ich pomocą <laughs> niesamowite utwory. W CS2 każda drużyna ma inny kolor smoków, tak jak CT ma białe, tak TT ma bardziej żółte. Jednak to nie wszystko, bo w plikach znaleziono także kolorowe wersje smoków, które być może zwiastują nowe elementy kosmetyczne, które będą do zakupienia w samej grze. Na Inferno nie znajdziemy już tajemniczego pomieszczenia z komputerem, na którym co jakiś czas wyświetlał się stary CS. Jednak Valve nie pozostawiło nas bez niczego. Jakiś easter egg musiał się tam pojawić i tak właśnie się stało. Tym razem jednak został umieszczony w kościele za tą wielką drewnianą szafą. Znajdziemy tutaj tajemnicze pomieszczenie z wielkim telewizorem, z którego wydobywają się dźwięki z CS Source. Na mapie Office znajdziemy obrazy, które nawiązują do map Italii oraz Inferno. Na overpassie przy każdym z graffiti namalowanych na ścianie znaleźć możemy puszki po farbie. Najciekawszym detalem jest jednak to, że ów puszki mają dokładnie takie kolory, jakie zostały użyte do namalowania graffiti. Na Vertigo na dźwigu nadal możemy znaleźć grilla oraz krzesło. Ryby, które mogliśmy znaleźć w fontannie na Inferno, niestety już tam nie występują. Widocznie w CSGO zbyt często wysadzane były granatami i Valve postanowiło dać im chwilę wytchnienia. A skoro o wodzie mowa, to spójrz na ten mały detal na overpassie, gdzie z kranu przy placu zabaw delikatnie kapie woda. Pozostając w temacie wody, to po wrzuceniu do niej broni, ta w bardzo realistyczny sposób powoli zacznie opadać na samo dno. Ostatni już temat związany z wodą, ale zdecydowanie najciekawszy. Nasza postać po wejściu do zbiornika wodnego staje się dosłownie mokra, a następnie w ciągu kilku chwil po prostu wysycha. W banku na overpassie możemy znaleźć prawdziwe pieniądze o nominałach 500 euro. Krew rozlana na ścianie czy podłodze po postrzeleniu innego gracza na początku jest bardzo wyraźna, a z czasem wysycha i staje się nieco bardziej blada.
Na placu zabaw na Overpassie Valve zrezygnowało z huśtawek dla dzieci na poczet bujanych koni, które, tak jak wcześniej wspomniana huśtawka, również są ruchome. Na Mirażu zbijanie przejść jest teraz dużo bardziej realistyczne, bo celując w szpary między blachami nasza przeszkoda się nie rozwali. Na mapie Office możemy zniszczyć naprawdę sporo rzeczy, ale najciekawszą opcją są komputery, które to po kolei wypluwają kolejne komponenty z obudowy oraz kosze, z których zostają same śmieci. Na Inferno możemy także uprzykrzać życie mieszkańcom poprzez niszczenie im listów, które zalegają w skrzynkach. Każda broń, którą wyrzucimy na różny rodzaj podłogi, wydaje z siebie inny, charakterystyczny dźwięk. Na Inferno w kościele znajdziemy tabliczki informujące nas o zakazie palenia. Jak jednak widać, nawet sam ksiądz nie bardzo przejmuje się tym zakazem. Szybki przerywnik, korzystając z Twojej uwagi chciałbym poprosić Cię o zostawienie subskrypcji na kanale, łapki w górę oraz do napisania komentarza o treści CS2, a ja w zamian przypnę Ci serduszko. Wielkie podziękowania dla Krymiego za udostępnienie konta do filmu, a teraz lecimy dalej. Na Overpassie nadal możemy posłuchać dobrze nam już znanej z CSGO muzyki z gry Portal 2. Na koszach na śmieci na Inferno znaleźć można mały akcent, który według wielu nawiązuje do flagi Polski. Jak się okazuje, jest on również na tych dużo większych zbiornikach na odpady, a tutaj przypomina już bardziej coś w rodzaju odblasku, co ma raczej więcej sensu niż pchanie przez Valve flagi jakiegoś kraju i to w dodatku na śmietnik. Podejrzewam, że zostanie to nawet usunięte, aby nie ryzykować urażeniem graczy naszej narodowości. W CS2 da się ingerować w naprawdę wiele elementów na mapach, zaczynając od wcześniej wspomnianych butelek, listów, po znaki, kaski budowlane i pamiątki. Sprawdziłem nawet, czy spadający znak, trafiając naszą postać, zada nam jakieś obrażenia, ale jak się okazuje, nie. Na Overpassie znajdziemy kilka kalendarzy, które mają wyraźnie zaznaczoną datę 21 stycznia. Nie udało mi się znaleźć niczego specjalnego, co dzieje się w Niemczech w tamtym dniu, bo to właśnie w Niemczech, a dokładniej w Berlinie, rzekomo znajduje się mapa Overpass. W CS2 kury w końcu nauczyły się pływać. Jak widzisz, w nowej odsłonie CS-a pływają po tafli wody bez żadnych przeszkód, natomiast w CSGO te chodziły po prostu po dnie, będąc nawet i w całości pod wodą.